I witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem mrmagic, a to jest Papers, Please. Kontynuujemy naszą podróż w punkcie, checkpoincie. Credits for me members, zero tokens, apartment C8. Okej, kontynuujemy dzień trzeci. Trzeciego dnia chyba się nie było, skończyliśmy chyba po dwóch, a nie jestem pewien. Mamy 25 listopada. Dzień po ataku terrorystycznym. No, ten kolej, wiecie, z granatem tutaj. Okej, coś ciekawego. Rulebook, bla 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 bla. Rulebook. Basic. Require for entry ticket. Okej, czyli musimy mieć bilety. Tego chyba nie było jeszcze. Otwórzmy. Hello, paper please. No okej, Antegra. Jest okej. Jest okej. Nic nie wyszło. Okej. A zaraz zobaczmy to. To nie wyszło przypadkiem. A okej, wszystko działa. Witamy w Arstotzku, czy jak to tam się wymawiało. Życzymy miłego pobytu. Przynajmniej mam taką nadzieję. Następny proszę. Paper please poproszę. Doj mi to. No tu. Omega. Dawaj. Dzięki. Mhm. Chyba wygląda identycznie, tak? Jep. Czy mu wyszedł już? Nie, w 84, 8. Dobra. Siemanko. Zapraszamy, dzięki. I następny prosimy. Hajs to czas to pieniądz. Dawaj, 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 dawać pieniążki partnerskie. Cześć! Hey there. Spierdalaj. A idź mi z tym syfem. To jest reklama klubu ze striptizem. Albo burdelu. <laughs> Wszystko chyba jest... O, chyba jednak 84. Dobrze, wszystko jest ok. Życzę miłego dnia. Żegnamy won stąd. Nie, nie zapytam. W sensie. Cześć. Papers, please. No, wyglądasz, masz zakazany ryj strasznie. 0, 1, 12 działa, Lorezant. Tego nie jestem pewien. Regulars rules. Stąd mało ludzi przyjeżdża, Lorezant. Mail. Okej, chyba wszystko dobrze. Najwyżej się pomylę. Sad but true. Okej, dawać, następny, następny ziomuś, dawaj, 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 to co ciekawe nam przyjdzie. O, zjebałem coś. Invalid use date. Okej, chrzanić. Co, wal się na ryj. Experience.
Up. Może być. Have fun. Okej, następny ziomuś. Mam nadzieję, że się tym razem nie pomyliłem znowu, bo się wkurzę. Cześć. Papers, please. Tego nie jestem pewien. Okej. No to się wal. Na ryj. No tak wydali mu go... Ważny, wydali mu go jakoś tak chujowo. Spierdalaj. Następny prosimy. Cześć, Papers, Please. Sprawdźmy. Okej, wszystko działa. True Glorian. Wyglądasz jak ten ziomuś? Yep. Okej. Wyszło mu już? Nie. Have a nice day. O, w dupę, to nie twoje. Następnego prosimy. Czas to pieniądz, czas to pieniądz. Jak, co? O kurwa. Dobra, nieważne. O, cześć dziadzie. Ta, taki śmieszny dziadek. Musimy powiedzieć, że potrzebuje paszportu. No, okej. Taki dziadzio nas będzie nawiedzał potem średnio codziennie prawie. No coś czasem tak bywa. A, to jesteś z Arstotzki, okej. To nieważne. Okej, wszystko jest dobrze. Okej, możesz wejść, nie potrzebujesz ticketa, bo jesteś z Arstotzki. Jesteś naszym zamorem. Glory to Arstotzka. Jak to tam się wymawia? Jak to? Kurwa, dobra, 5 kredytów straciłem, kurwa mać. Chuj mnie to obchodzi. Wal się na ryj. To się wymienia paszport tempa dzido. Arstotzka, dobrze. Twój dokument jest nieważny. Spierdalaj. Następny. Ostatni już dzisiaj ziomuś chyba, tak? Cześć. Dzięki. Sprawdźmy teraz daty, bo możemy, to ostatni klient.
Okej. Approach. Have fun. Następny. Jeszcze jednego zdążę, jeszcze jednego zdążę. Tak, zdążę. W ostatniej chwili. Ej no! Bez jaj. Dobrze, not bad. Zarobiliśmy dzisiaj 5. Jeden tylko rzecz. Dobra. I teraz zacząć dzień czwarty. Yeah. Black Market Activity Explodes. Lax Immigrant Controls. No okej, powiedzmy. Dobra. Dzień kolejny, 26 listopada 1982 roku. Checkpoint w Arstotzku. Na granicy Arstotzku. Coś nowego? Zaraz sprawdzimy, tu nic ciekawego. Basic Rules. Entery, dobrze. Teraz muszą mieć pozwolenie. Okej. Mnie to pasuje. Po co przybyłeś? Wizytujesz? Zaraz to sprawdzimy. Opla. Okej. Dobra. Co tu jeszcze chcemy? Imiona. Okej. Obsidian Skull jakiś, tak? Bo jest region. Region map, Obsidian Skull. Okej, ziomuś, witamy. Bardzo serdecznie. Cześć. Chyba nic nie spieprzyłem. Nie sprawdziłem płci. No cóż. Papers, please. Kłamiesz. Ja muszę wyjąć to gówno. No, wyłącz się. Okej. No każdemu się zdarza popełnić błąd. Tu jest wszystko ok. Tu jest ok. Jest ok. Jest ok. Dobra. Mogę cię przepuścić. Mam nadzieję, że no poprawił się, tak? Na poprawne, więc chyba mogę go puścić. Proszę bardzo. Pysznie, potem następny. No i chodź.
Won. Jep. Czyta się gazety. Dzień dobry, Papers, Please. ID mamy tutaj, dobra. Okej. Dobra. A! Dawaj, dawaj, sprawdzamy twoje odciski palców. Okej, możesz wejść. To twoje wszystko jest. Have fun. Glory to Arstotzka. Chyba się nie pomyliłem, tak mi się wydaje. No to takie bajery teraz są i wcześniej tego nie miałem ogólnie. Czegoś takiego, ale to widziałem na jakimś tam let's playu. Dobrze. I don't care. Sorry. Ja też muszę wykarmić rodzinę. Nie mogę cię przepuścić, bo będę musiał zapłacić hajsy. Okej, przepuszczam cię. Have fun. Szybkie sprawdzenie. Jest dobrze. Next. Kogo my tu mamy teraz? Cześć, dzień dobry pani. Okej, to jest wszystko dobrze. A nie to. Gdzie tu jest imię i nazwisko? O. Jest niepoprawne.
Proszę o odciski palców. Są identyczne? Okej. Okej. Zapraszamy następnego, zapraszamy, zapraszamy, czas to pieniądz. Jak to? Okej. Chuj ci w dupę. Jak mówiłem, będzie takie bajer robił. <laughs> Ja tylko marnuje nasz czas niestety. Dobra. Zapraszamy następnego. Glory to Arstotzka. Towarzyszo. Towarzyszu. Towarzyszko. Chuj ciebie. Kaśkinko. Wszystko się chyba zgadza, tak? A masz pieczątkę. Ciesz się. No nie zdążyłem, no źle. <laughs> Dobra, dzień czwarty za nami. The rent has gone up. OMG 25. Dobra, ja was żegnam wszystkich bardzo serdecznie i do zobaczenia. Cześć.